Lecimy chyba w drugą stronę.
A tu. Gdzie wy się tu za portalem?
Mazyr, nagrywaj!
Siemaneczko, z tej strony MazyrPL, co ze mną jest?
Adad!
No a ktoś jeszcze?
Ja.
Lukaszenko, siema.
No. Czyli nas trzech było już. <laughs> Czterech, bo ten...
Wasz ulubiony przyjaciel YouTube.
Czemu nie wchodzimy?
Jaren.
No jeszcze SkuuneK jest, co nie? Siemaneczko, przywitaj się z YouTube'em.
Do której wchodzimy? Raz, dwa, trzy.
O mój Boże, było...
Tutaj do środka, na 3, 2, 1.
Najlepsze
Trzy.
Dobra, 3, 2, 1.
przywitanie RRM.
3, 2, 1.
Padłem!
Kurwa, jest Lukaszenko, skoczę za tobą. Dobra, zaczynamy.
Widzę Łukaszenko.
Jestem.
Jest Jaren, jest Jaren, gdzie ty jesteś?
Widzę
Jest
Jest Adad,
Łukaszenko.
relaksa.
jest Adad, jest Lukaszenko.
Ej, widzę jakiegoś geja.
Widzę Łukaszenko.
Okej, jesteśmy wszyscy razem. LOL. <laughs> Ale będzie jazda.
L O L H H H.
Ej, o co tu chodzi?
No patrz, to się...
Musisz przeżyć.
Muszę przeżyć.
Musisz przeżyć. Tutaj dostajesz ze skrzynek itemy i tutaj wszystkich napierdalasz jak leci, co nie?
Dobra, ej, plus piś.
Jak ja zazwyczaj.
Ej, nie bijcie mnie jeszcze, nie bijcie mnie jeszcze. Ja nie chcę się jeszcze bić. Chwila, chwila.
Kurna, ja mam laga.
Ja tak samo.
Ja nie.
Ja mam diaks nie kropkę.
Mam zawsze skórzany.
Ja mam ender perły.
A ja nic nie mam.
Skąd?
Ja mam zapalniczkę i wodę.
Ja mam lawę.
Faktycznie
Ja mam lawę, zapalniczkę i TNT.
Ja też mam lawę.
<laughs>
Ej, ale to sojuszujemy się?
No tak, jak jest nas 6 łącznie na arenie, a ty chcesz się w pięciu sojuszować.
Jaren, widzę cię.
No zajebisty jesteś.
Ej. O, widzę Adad.
<laughs> No to strzelam Łukaszenko.
No nie strzelaj we mnie, no! Ej, no już mam mało HP, zostało mi tylko 5 HP, baranie.
Hihihihi.
Such fuck.
Który mnie zrzucił?
<laughs>
O, ten frajer.
No nie. No bo nie, ja wiem, że przestał.
Też nie mam.
Ja nie mam.
No ja sobie wziąłem.
Ale jak?
Ej.
Ej, po co mi zapalniczka, jak na nie mogę, no.
<laughs> I sobie.
Jebiemy gnoja! Jebiemy! Pi!
Jaka menda.
Ha ha ha! 1-0 to me. Ale mam lagi, chłopie, nic nie mogę podnieść, Boże.
Jaka menda.
Jakby mi się jakaś gierka pobierała aktualnie.
Czy ja mogę kupić coś w sklepie?
Dobra już. Chyba nie, chyba później, jak będziesz miał tam hajs za ten. Bo nie wiem, jak to się sprawdza.
No bo ja mam...
Ja sobie w międzyczasie jeszcze raz zagram.
Za 250 mogę, a mam...
Ej, kto tam dirta stawia?
Ja.
Widzę cię, hihi, mata.
Też się.
Widzę tam nie, kto tam u góry dirt stawia?
Jest ze mną.
Nie, Adad zginął, bo go zabiłem. Ten jest albo Lukaszenko, nie, Lukaszenko jest tu. Jak masz łuk, to cię zajebie.
Ej, no nie zabijaj mnie. Nie zabijaj mnie, szmato.
Uwielbiam tę grę.
Boją się mnie.
Ej, Jaren jest przede mną na czacie, nie.
Mam diaksowy miecz. Klaty.
Ej, zabicie go, on wszedł na ten, na środkową wyspę. Zepchnijcie go.
Kogo?
<laughs> No, skunka wszedł na środkową wyspę, zabije was wszystkich teraz.
No bo tam są najlepsze itemy, łapmy gnoja.
No bo on się wziął najlepsze itemy.
Nie strzelaj do mnie, nie strzelaj. Patrz, nie mogę się postawić, Kto tu to szkło postawił?
Co to było?
<laughs> Kurwa, zapomniałem, <laughs> czym pod szkło podstawiać. Nie strzelaj chwilę do mnie, ja chcę tutaj na tą wyspę dojść tylko. Bo ja nie mam nic na odległość opyta, jak mam. To jest nie fair już po prostu wtedy.
Gdzie się ten gościu...
Ty gnoju!
Ktoś mnie zabił.
Pacyfisto pierdolony.
Lawa. Spaliłem.
Ale skopałem to.
Pacyfisto trafił mnie. Pacyfisto.
Padłeś? Mazyr, padłeś?
Nie. Ja mam 2 HP, nawet nie próbuj mnie zabijać, człowieku.
Już padłem, bo lawę ktoś wylał.
Ojoj.
Dobra, czyli kto przegrał?
Ja jeszcze gram.
SkuuneK i Jaren, chodźcie pod te tabliczki.
Chodźcie tam, no.
Stawiam TNT.
Ej no chu...
Nie ma kurwa. Żyjemy w PWP.
Ja wolę spać niż tobie się oddać.
<laughs> Jak to brzmi?
Jakie wyznania?
Ile ja mam HP?
Teraz na ten lewy portal. Jak to?
Ja ej, zero kasy mam.
Tutaj chodź, bo... Tu.
Już chwilę.
Jakiś zostały roli czy coś.
Jak się wychodzi?
Cofka, lol.
Ej, wpadłem tam.
No i co za...
Boże.
Ej, gdzie mam?
Zgiń, skocz, przepaść.
Boże, został jeden typek, ja z nim nie dam rady, ty.
Też. Jak zabiłeś mnie, to dasz radę.
Nie dam z nim z typkiem rady.
Jestem pod tabliczkami.
Boże, ja was wszystkich bym pozabijał, gdyby nie wasze EQ na mistrzowie świąt, was bym pozabijał.
Ale no gracie?
No tutaj czekamy pod tym lewym
Witaj,
Fryto nam
portal.
Fryto.
wbija na nagrywaniu.
No,
No nie.
O nie.
witamy Fryto na nagrywaniu.
Przywitaj się tu.
Z YouTube'em się przywitaj.
Przywitaj się z YouTubami.
Z YouTubami.
Teraz.
Cześć, nazywam się Michał.
5 latek, sik.
Bardzo chciałbym występować w jakimś filmie na YouTube.
Ej, Lukaszenko przeleciał obok mnie właśnie gościu z sumem.
Aha,
No nie! Spadłem.
Że pionik.
Jestem bardzo fotogeniczny.
Ej, dalej chodź ten...
Ile masz lat?
Lubię frytki.
Max.
Wygrałem! Wygrałem! Wygrałem!
Czekaj już, chwila, bo...
Orgazm.
I
Jeden.
Łe, wpadłem do portalu.
lubię placki.
Do portalu padłem.
Środkowego to ja też lecę.
Nie, do...
Chwila, chwila.
Lewy, lewy.
Wpadłem do środkowego.
Kur...
Ja do lewego.
Środkowego gram sam.
Przyszedłem szukać zaufanej osoby.
Widzę Łukaszenkę.
The Foxy Ladies.
No Fryta, weź mnie!
Nie możesz mnie. Nie możesz.
Fyta, ty tutaj...
Chodź.
No wbiłeś na nagraniu, ja cię tutaj no...
A.
Pozdrawiam grzecznie.
Fryta, mi możesz zaufać. Ja ci dałem ten.
No tak, tak.
Ej, naprawdę, ja mu dałem taki jeden, takie screenshot, jak koleś mu z ten. Coś tam podobno screenshotował, chociaż to nie była nieprawda. Fryta, mi możesz zaufać.
Nie ufaj mu.
Bo strzelają do mnie jakieś pedofile.
Ej, jaka menda ma potionkę? Ty szmat czławcu.
Ej no.
O, co, na moje drzewo zeskoczyłeś?
Nie. Jebane kurwa lagi. Przepraszam, się tak wyrażę.
Lawą mnie! Jaka menda!
Zabił cię?
Ej, woda, co
Lawą mnie? Ci kurwa pokażę.
On też spadnie, spadnie.
szło? I jeszcze raz idę.
Fyta, ty co nagrywasz, co?
Ty możesz, to ja też mogę.
Ale ja właśnie nagrywam na YouTube'a, bo my nagrywamy grę, gierki
Nie wierzę.
Okej.
mini. Okej, jesteś tego pewny, chcesz być na nagraniu? Kurwa, dostałem, dobra.
Mogę być.
Dobrze, cieszę się.
Padłem.
Już robimy chamską reklamę serwera.
<laughs>
Dobra, gdzie jesteście? Ktoś jest na spawnie lub coś?
Ale to skopałem.
Fryta,
Ja się bije.
Ej, ktoś jest na spawnie lub coś, ludzie?
reklamuj.
Nie.
Szukam przyjaciół, co nie?
Łe.
Jak but. Będziecie oglądać całe trzy osoby.
Uuu.
Z tego chyba tylko 5.
Ejka, trzeba się jakoś zmówić, bo dopiero mamy 8 minut nagrania.
Ej, ja grania, nie nagrania.
Uuu, ładna jesteś.
Nagrania. Tylko ja nagrywam.
Ej, dobra. O, Lax, dobra. Chodź. Tu na lewo.
Gdzie jesteś?
Tu na lewo.
Gdzie tutaj? Wbijamy tu?
Jeszcze nie, czekamy na innych.
Fryta, to ja ci mogę pomóc.
Ej, czekajcie na mnie!
No to wbijajcie, chodźcie szybko, chodźcie szybko.
Wchodzę znowu do portalu.
Chwila.
Czy kończycie tam?
Jaren, widzę cię, przecież ty stoisz na tym.
Ej.
Na czym? Na czym stoi?
Przede mną stoi. Jaren tu, tu. Jaren za tobą. Ćwoku, chodź tu.
O, widzę cię.
Jadę tu, tutaj przy lewym portalu od przyjścia.
Tu. Jestem jedynym asasinem tu.
Biegnij. A ja tu jestem jedynym typem
Ty nie masz.
No to ty masz chyba spela, bo ja mam skin.
Wondolem.
Idę
No, to kosimy.
Jeszcze czekamy na Łuko.
sobie.
Nie wiem, coś mówił, co nie?
Rozłącz serwer.
Ej, ale wam powiem tylko tak, że...
Szukasz, szukasz fitem ręką fita nie szuka.
Lukas, ty tam grasz?
No.
Lukaszenko, ty jesteś na serwie?
Czekaj, no nie mogę wbić. Czekaj.
Aha, no to...
Łukaszek.
No to dalej.
My już może zagramy, czy ty...
O, dobra, jest.
Dobra, idzie.
No to wbijaj szybko, to szybko.
Odliczamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
7, 6, 5,
5, 4...
Adad.
4, co?
4.
Chuj nie liczymy,
0.
Zbijaj.
laleczka.
Co się dzieje do mnie?
Dobra, ej.
Zbijaj.
Skaczę!
Ej, no źle
Lecimy.
No i...
przejść hasło niby. Ej, czekajcie, no. O, ja
Za późno
Adad jest.
się chuję jesteś.
Ktoś tam jest, jakiś typek. Łysy typek. Ja jest. I tylko ich widzę. Że mnie zagowało. Nie lubię tej mapki, kurwa.
To jest tak...
No ja.
Dobra, jedymy z kurwami.
To jest taki mapa.
Enchant.
A oczywiście jako ostatni debil zmarnuję te trzy strzały.
Boże, jak mnie zagowało.
No i niby hasło źle wpisuje.
Już ktoś do mnie strzela.
<laughs> Ja.
Już do mnie strzelają.
Ja.
Nie strzelajcie do mnie, byłem takim grzecznym skokiem owcem.
No wpisuję dobrze hasło, no.
Łukasz, szukasz czego szukasz?
Straciłem już jednego.
Kto do mnie strzelał w ogóle, Adad?
Ja.
Szukasz problemów?
No nie kazałeś się.
Ty, nas jest tylko trzech. Ja, ty, Adad i... Ja, ty, Adad, lol. Ja, znaczy ja, Adad, Jaren i Kill 2003.
Ja. Dobra, już, dobra, jeden na razie.
Kim ma diakseku?
Co, no, w środku nagrywania ja pierdolę jaki nieogarnięty.
Znaczy mi nie działa.
Dobra. Dobra. Przerwy techniczne, dobrze, no cześćka.
No siema.
Z nami gadasz czy wychodzisz?
Ła!
Dobra. No to co, ciśniemy?
I może wygram chociaż teraz.
Adad, niby coś, co nie, ale wiesz, że zginiesz.
Jakie tu są fajne rzeczy!
Gdzie ty doleciał?
<laughs> Ktoś tu jest na dole, ktoś tu jest na dole.
Ja.
Kurna, jaram się.
Jarenem.
Ktoś we mnie strzela.
Nie. W ogóle.
Będziemy na środkowy szli. Nie ma. Kijowe mapki to są.
No trochę kijowe są mapki, ale no polewnie jest przynajmniej. Tu będę robił za chwilę skok śmieci na ten.
Ja mam nie widzę
Środkowy, dalej.
potkę na odporność na magię i sobie pływam w lawie.
No chamstwo w chamstwie, no.
Ej, ty wiesz, że lawa nie amortyzuje. Ile diaksów? O, co to jest? To już jest konkretne.
Ej, weźcie go zepchnij.
Potionki na damage.
No weźcie go zepchnij, kurde.
Na popalność.
No to weź zepchnij <laughs> Jaren Maxa, co?
Jaki ze mnie ślepok.
No albo jakimś cudem ty zepchnij Jarena.
Który to?
Co, który to?
Który mi zajebał heada?
Kill check. Kill check.
Zabili mnie gnoje, no widzicie to.
Dobra, szybko na środek, na środek, panowie, panowie.
No to ja stoję już tutaj.
SkuuneK w ogóle go nie ma chyba.
Z kim jak jesteś?
Jestem.
No jest.
No, tutaj na środku stoimy.
Ja gram dalej.
My tu czekamy na środku.
Joren, tylko proszę cię tym razem nie skacz jako pierwszy.
No właśnie, czekamy na wszystkich.
Już chwilę.
Żeby nie było przyjadę.
Idę tego typa zabić.
Ja mam 43, czy mogę coś kupić?
A jak to się sprawdzało? Aha, Mona, ja mam 38.
No.
Ej, nie było ponad 200 osób online na tym samym serwerze, co nie? W kontekście, że na minigamesie... Minigame to.
Chodźcie dalej. Jaren.
Kiełbasy. Lecicie?
No nie mogę, idę się zabić.
Oj, no to... Kurde.
Jakieś gunwoki mi wyskakują.
Jak będziesz miał zbroję sobie, to ci zostawi ją.
Dobra, widzę tutaj Adada, SkuuneK, gdzie jesteś?
A ja już walczę, już kończę.
Nie walcz, tylko skończ.
To kończ się, Jaren, ty też tam kończ. Czy nie no, niech walczą do końca, nie, że my będziemy walczyć do końca, bo ja nagrywam, co nie?
Spadłem. Spadłem.
A oni z nich skaczą.
Dobra, skaczemy.
Już?
Ale gdzie skaczecie?
Czy się nie będę z tobą?
Skoczyli. Jestem pod tobą.
Gdzie? A jestem?
Pode mną? Gdzie ty, ziomek?
Tu.
O, jaki mały! No, tak jak na mistrzowie sześcianu, co nie? Ja tu jestem.
Do mnie mały.
Znów nie jestem z wami.
Z takim małym. Ty myślisz, że mam takiego małego? Ja mam dużego. Ducha w sercu swoim.
No, tylko że ty masz szargo takiego murzyńskiego.
No, to ja, wiesz co bym zrobił, jakby może mi weszedł do domu i zaczął machać metrem kwasem?
Wiesz, ile ja mam diaksów?
7.
Wygrałem, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 staków diaksów.
Matematyka zaawansowana.
9 staków diaksów, czekaj, to schowam do...
Łe, zabiła mnie.
Lol.
Ja sobie to pochowam.
Dobra, to było głupie. To było głupie.
A jak wezmę to na arenę, to mi zostanie?
No jak sobie weźmiesz ogólnie, to będziesz to miał.
Nie, jak zginiesz...
A jeśli zginiesz, to przepadnie.
A to co mam w Enderchestie?
Lecimy.
No to będziesz miał wydać.
Kurwa. <laughs> Zleciałem. Jaka lama, Adam, gdzie jesteś?
Ej, to ja tylko jeszcze lepszy zrobię. <laughs> Już idę.
Ja chłopie, nie doskoczyłem po prostu, ty, nie wyskoczyłem, ja stoję przed środkiem.
<laughs> Jestem beznadziejny.
Gdzie wy jesteście?
Na środku.
Tam, na środku.
Jestem.
Ty to nagrywasz?
No, cześć, Adad. No wszystko nagrywam.
Ja tam walczę. Walczę.
O, jadę.
Wchodzimy?
Ty, ale...
No, wchodzimy w trzech.
Czekajcie.
Czekaj!
Jest tu gdzieś crafting table?
No, dawaj. Nie.
A w tym, jakiego ty masz skina w środku?
A ja nie wiem.
Czekaj, sprawdzę. Wejdę ci w głowę.
Będę mieć diakseku.
Czekaj, chcę...
A ty też masz fajnego od środka. Jesteś sexy od środka.
Ty też.
Dziękuję.
A mogę was obczaić? Chodź tu, Adad, pokaż.
Nie.
Ja chcę was dwóch w środku.
Jesteś...
Chcę dwóch na raz.
Czyniec.
Wiesz, bo ja lubię ostre. Lubię ostre skiny. Dobra, SkuuneK, dawaj.
Szkunek.
No dalej! My już zdążyliśmy przegrać 3 areny, a bijesz się ciągle.
Mam 15 minut, ja nie chcę mieć więcej niż 20.
Spadłem, spadłem, spadłem.
To chodź na środek tutaj szybko.
Już idę.
Czekamy na ciebie, ale nie wskakuj.
Gdy te diaksy można było sprzedać, to bym był miliarderem.
Tylko czekamy.
Jestem.
O, jest!
Jestem.
O, i stań tu.
3, 4.
Skaczemy.
I...
I nie wiem, jestem...
Jestem?
Kill.
Bruno Suffering.
Dwight. Kurna, jestem z kimś innym w ogóle.
Ja mam
SkuuneK.
Laks, jesteś.
Demorfala jakiegoś.
Ja mam Skunka tylko jedynie z naszej ekipy.
Ja jestem w totalnie obcej.
Hu, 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 hu. Boże, ale mi laguje, ludzie. Boże, ratunku. A właśnie, dzisiaj jest Święto Nauczyciela, więc świętujmy Święto Nauczyciela i Edukacji Narodowej.
Frajer.
Wszyscy należymy do prawa oświaty, czyli studiujemy.
Są Laksa. Urodziny Laksa. Wszyscy mu w tym.
Jestem Mazyr.
Wszyscy mu śpiewają 100 lat w komentarzach. Oprócz mnie, ja będę hamem.
No właśnie.
<laughs> Takie przecież północ jeden tutaj ja przychodzę, a tu mi śpiewają 100 lat.
Dawaj, dawaj, dolecę, dolecę, będę koks. Doleciałem, ale dedłem.
Jednym koksem jaki tu jest, to jestem ja.
Biegnę. To jest ta fajna mapa z parkurem.
Parkour jest ogólnie zajebisty.
I believe I can fly. Ale jeśli do tego jeszcze dochodzi śmierć, trzymaniu w ręku życia, a śmierć jeszcze lepsza.
Kiedy patrzę na to... Motyki!
Kurwa! Ej, przez ciebie żeś mnie wystraszył i skopałem sprawę.
Ojoj, <laughs> sorry, nie chciałem, w ogóle nie chciałem.
A ja pójdę na prawo, nigdy nie byłem w prawym. Łe, no to jest ta kijowa mapa. Nie lubię tej pustynnej. Strzały w niej.
O kurwa, butelki z expem, a na chuj butelki z expem.
To jest N, T, N jest...
Spoczątki.
To jest N. O, tu była lawa.
Boże, kurwa, lagi! Mam taką... SkuuneK, ty już żyje... Ty nie żyjesz, czy żyjesz?
Padłem.
O dobra.
Zabiłem go.
To zginąłeś czy nie? Już nie wiem. Nie wiem. Ja to na swoją... wspaniałą mapkę. Nie mam itemów żadnych do podsadzania się.
Ła!
Chodźcie, zabiję.
Już biegnę, tylko że ja mam... Chłopie, EQ wyrobione sobie.
Ja chyba tylko najkrócej jest arena.
Nie. I ekspimy się buteleczkami, ekspimy, ekspimy.
No dalej.
Kurwa.
Wziąć ze sobą crafting, zapamiętać.
Zabiję was.
Sprzedam skórzaną zbroję, plot 1.
Czy to w ogóle?
Sprzedam tanio.
Żyjesz jeszcze?
Ja żyję. Człowieku, ja tu koksem.
I typek, gramy kolejny. Ty czemu nie dostałem 500 monet?
A ty chcesz co 500 monet, człowieku?
Za wygraną plus 500 dolarów.
Jeszcze mnie...
Tak ja wygrałem dwa razy, a nie, i mam łącznie chyba z 5 monet.
O.
To czemu bliżej plus 500 monet? Dolarów raczej.
Zabił.
SkuneK to byłeś ty, co nie?
Czekam, aż któryś wejdzie.
No jestem. Gdzie? Ej, mam diaksyku.
Widzisz mnie? Ja też.
A ktoś się wyrzucił, cześć?
Co kurwa?
Jak masz... Tutaj widzisz mnie?
Uj, a dobrze mnie w ogóle słychać? Nie
No.
No dobrze.
ma żadnych problemów? No. Jeżeli wy mnie dobrze słyszycie, to nagranie też będzie dobrze.
Gdzie ty jesteś, Jaren?
To jest taka zależność.
Ej, SkuneK, SkuneK, SkuneK. Tu jestem, tu, na środku.
O, Jaren.
Na 3, 4 skaczę. 3, 4,
A ta gdzie skoczyłeś?
Ej, SkuneK, powiem ci szczerze, że ty byś nam mógł robić podkład muzyczny, wiesz, byś sobie muzyczkę puścił, a my byśmy wszystko słyszeli. Masz ten echo, co nie?
Tak. Ty. Dobra, teraz będzie Mission Impossible.
Bum, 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 bum.
Skoczyłeś?
Dodat.
Tak, i SkuneK też. A nie, nie. Tak, jest.
Ja już.
Będzie Mission Impossible.
Jesteś na lodowej?
Tak.
Mhm.
Ty, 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 ty. Już we mnie strzelasz, co?
Książ jebany w piątą prohibicję.
Wziąłem sobie butelki z że ten to miecz.
Prezydent Evil.
Pogromca nie umarł jeden, really?
Ale skopałem sprawę. Chciałem zrobić Mission Impossible, ale coś się nie udało.
Chłopie, miksturka na niewidzialność i na ten, na odporność na ogień.
A ja jestem jeszcze na jakiejś innej gąbczastej.
Co to strzela?
Zdychaj.
Jestem przez 2 minuty niewidzialny. Chłe, chłe, chłe.
O, mam odrzut.
Au.
Jeszcze długo się jeszcze...
Jaren, patrz jaki ostrzał.
Lol.
Deda.
Gonię typa, chłopie, w kółeczko.
<laughs> Ode mnie dostałeś taki ostrzał.
Dziękuję, ja chciałem ci się dać zabić.
Wygrałem, dziękuję, do widzenia, chłopie. Dziękuję, do widzenia, co nie?
No.
Wygrałem.
Nie gra więcej z tobą w nic. Nie gra. Pedale jeden.
Ze mną?
Nie.
A z kim?
Z tym pedałem.
Dobra, ej, kończycie już? Bo 22 minuty...
20 lapis.
Ej, 22 minuty nagrania, chodźcie, gdzie zaczynaliśmy i kończymy, co?
Ja już jakiś arenie.
No to chodź, tylko kończymy ładnie, żeby nie było hejtu później pod... No, pod wszystkim.
Nie!
Smacznego wezmę broń.
Jest! Jest, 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 jest.
Dobra.
Aha, nie bym miał, ej, nie bym miał enchanteku, co nie?
Teraz
I potki.
Dobra.
Przy sobie. Gdzie jesteście? Ej, no.
w tej gąbczastej arenie.
Żyjcie, ej, ale wy nie musicie zaczynać, bo my już mamy kończyć.
Tak.
SkuuneK! SkuuneK, chodź tu.
Ja tu rozwalę ich.
Chodź tu na drugą stronę. No tego właśnie przy tej tablicy, tutaj na drugą stronę. No jedyny młody.
A się sypnął pięknie.
I co, ty tak nie umiesz.
Ła, kurna, nie.
Nauczycie tego, SkuuneK, jak to się robi.
Kajuta ci.
Fuck you bitches. No, idziesz, Adad, idziesz, o, masz strzałę w dupie.
Ejo. Trudno.
Nie, no w dupie, a co na Optifine podłączę. Dobra. Kto jeszcze? Ja, idziesz czy nie?
Teraz gram, zaraz.
No to ja jeszcze zdążę.
Ale nie, bo my już mamy 20... Nie, bo 25 minut nagrania mamy, wracać. Gdzie ty, Adad, jest?
<laughs>
Dobra, nie, kończymy to, tak. <clears throat> Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Nie, nie, nie i nie.
Jeżeli chcecie, by nagrywać z elitą PWP Mistrzostw Ścianu, tak kurwa, Adad, tak, tak, teraz możesz się wydrzeć jak coś na koniec, tak z dedykacją, no możesz, no dawaj.
Nie, nie, on nie jest złodziej.
Nie, nie lajkujcie, nie komentujcie i nie subujcie.
Tak, i macie w dupie skunka, no. No. Jeżeli chcecie, by były nagrywane właśnie odcinki z elitą, z PWP, no z Mistrzostw Sześcianu właśnie, Adad, ja, Ninja,
Jestem najważniejszy.
Nie. Jaren, tutaj SkuuneK.
Ja?
O tak.
Powiedziałem, że ty, ja, ten, nie wiem, zdeptany, on nie jest, ale nic nie mówił.
Oh no.
Jeżeli chcecie, by właścicielowie też byli, odcinki Fryty, <laughs> Dumanek, miał.
Czekaj, jest, będę na dziś obiecałem. Będę na... Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Będę, jestem na zakończeniu, patrz.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Tu, przed tobą.
<gasps> Nie wierzę! O, to, skąd ty się tu wziął?
Dobra, jeszcze zdążę. Jeszcze zdążę.
Jeszcze zdążę pogadać lecę też. No to co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.